Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. Patrzcie, co to jest. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale chcę sobie... Boże. E, nowa gra. I teraz tak, gra swobodna. E, dalej. Ja się chcę uczyć póki co, bo ta seria to jest lamienie w Factorio. E, wróg, wrogie bazy. W ogóle. Dziękuję, do widzenia. Ja chcę poznać, o co w tym chodzi. Wróg, teren, woda, drzewa. To niech se tam jest, jak chce być. To też. Podgląd. No spokojnie, gramy. Się chcę popróbować, jak będę lamił. Dobra, nie będziemy tego oglądać. Będę lamił, to wybaczcie. Nic na to nie poradzę. Tam jeszcze wszystko wybucha. Pozbieramy, co jest do zebrania. To będzie taka lu- luźna seryjka. Szczerze mówiąc, dwa razy włączyłem Factorio od tego odcinka, który był tam gdzieś jakiś czas temu na kanale. Tamto to było według mnie porażka. Więc e, dobra, wsio, wsio. Na pewno potrzebuję kamień. Czy tu jest miedź? Miedź. Tam jest węgiel i żelazo, widzę. Gdzieś na północy. No jest węgiel. Żelazo. A where jest kamień? Bo przecież ja te... O, jest kamień. Bo ja muszę... Bo ja chcę zbudować te piece kamienne. Spalinowa wiertnica górnicza. O la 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 la. Napraw... Zestaw naprawczy. Okej, okej, okej. Dobra, jakieś takie różne ukulele. Spalinowa wiertnica. To ja i tak w sumie, żeby, e, e, żeby budować tą wiertnicę, co ja tutaj potrzebuję, żeby sobie ją zamówić? Gdzie to takie coś jest? Spalinowa wiertnica. Żelazne koła. Kamień. I kuźwa nie wiem, na co się zdecydować. No zbieram trochę węgla. Ręcznie.
Nie, lepiej tu wiertnicę postawić, zdecydowanie. E, dobra. E, a tu gdzieś na brzegu. Mm, teraz... E, czy ja te podajniki mam? A nie, nie mam. A skrzyneczkę mam. Do skrzyneczki. Masz tu węgiel. Daj mi trochę tego węgla. Dobra, niech ona... Niech ona sobie to produkuje. Ja idę po kamień. Trochę kawałek tutaj jest od tego jednego do drugiego, ale może to i dobrze, będzie gdzie budować, nie, nie? Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding. Jestem ciekaw, co ja wymodzę w tym Factorio. Nie chcę robali, bo ja na razie nawet nie wiem co z czego, po co, na co, więc y, owszem, jak się tylko rozkminię, co, po co, na co i dlaczego, przejdę tam ten początek jakiś, już będę wiedział, jak do badań dojść, jak badania i tak dalej, i jak się tu poruszam, to ja zrobię nową mapę i już z robalami, o wam obiecuję. Chcę mieć pięć tych pieców, bo no cztery, dobra. Eee, a, a gdzie się zamawia piece? Raz, dwa, trzy. Dobra, niech się zrobią. Teraz tak. Ja bym tu mógł tu dać te piece. Niech to sobie kopię. Nakopać żelaza. I niech one mi robią te płytki, nie? Bo do tych wiertnic muszę dojść. Do wiertnic dojść, a potem do jakoś do prądu i do tych słupów, żeby już nie musieć się pierdzielić z tym ręcznym kopaniem. Wow. Dobra, autozapis był. Może i niepotrzebnie tyle tych pieców nastawiałem. Chyba niepotrzebnie. Dobra, to dokopię do piętnastu żelaza. Ok. Zlikwiduj, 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 zlikwiduj. O. Okej, nie masz paliwa. No bo no jak masz mieć, jak... Skąd masz mieć? Masz paliwo. Rób płytki.
Daj mi płytki. I co ja potrzebuję do automatycznych wiertnic, spalinowych wiertnic? Żelazne płytki i koła zębate. E, dobra. Żelazna płytka. Z kontrolem się bierze, wiem. E, zdziałaj jedną wiertnicę. Postaw mi ją tu. Chodźmy po paliwo. Daj mi paliwo. Masz paliwo. Kop. Może tu możesz nawet gdzieś pluć, tak po prostu. Dobra, bo do drewnianej skrzynki trzeba drzewo. Dobra. Zrób dwie drewniane skrzynki. A czy to tu może... To by chyba już było trzeba tego, nie? Dobra, nie chcę, nie chcę. Ej, wy, wywal. Nie, nie chcę. Shit, ja zawsze to nie tu kliknę. Coś mi się udaje, coś tu działa, sialalala. Wiem, że to jest śmiechu warte zapewne dla was, no ale dla mnie nie. <laughs> Hmm, teraz tak. Co? Podajnik spalinowy. Yy, podajnik. Układy elektroniczne. Zużywa surowiec, paliwo opałowe, energia elektryczna. Ja już mam to takiej pice, piece i to, to inne. Laboratorium. Elektryczna wiertnica. Kocioł parowy, silnik parowy. O, jest! Wytwarza energia elektryczna. Żywa paro... No, to jest. Gdzie tu jest woda najbliżej? Tylko to do rur będzie mieć potrzebna zapewne. Nie, żelazna płytka. To na razie tutaj zróbmy tą <clears throat> produkcję jakąś sensowniejszą. Dobra, żelaznych płytek potrzebuję. Daj mi to. Ty weź to przetop.
Daj mi wszystkie. Raz, dwa, bo ty będziesz pluł tu. Dobra, a teraz taśmociągi. Dobra, żelaznych płytek potrzebuję w ciul. O, la, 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 la. La, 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 la. Nie tu. Okej. Aha. Okej. Teraz tak, to... E, nie tak. To już widzę, że nie tak. Bo to ma tutaj tak robić. Jak się zbiera z tego? Aha. No nie o to mi chodziło. Czekajcie, bo to chyba sknociłem. No. Muszę się jeszcze nauczyć w ogóle, jak to tutaj się tak bieg-, da się, widziałem, biegać po tym i zbierać to. Fajnie. Ja tutaj to będę dostarczał im po prostu.
Aha, to ja tu więcej piecy mogę. To jakbyśmy sobie zamówili ten raz i dwa. I piec postawmy. Tu i tu. I teraz ramię. <clears throat> O! Coś, coś, coś się udało zrobić. Nie mówię, że to jest hip hip hura, Bóg wie co, ale już e, coś ogarnąłem. Dobra. Eee, okej, okej. Czyli płytki potrzebuję. No jedna wiertnica to zdecydowanie za mało taka. Mm. Mm, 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 mm. R. Nauczę się tej klawiszologii. Nauczę. Prędzej czy później się nauczę. No ten kopie? Kopie. Ale też nie ma paliwa, zaraz przestanie kopać. Daj mi to wszystko. Eee, masz to wszystko. No i ładnie sobie kopiemy. Zanieczyszczenie. Boże, jak szybko.
E, no coś tutaj już. Jakoś to zaczyna wyglądać. Dobra, na co ja czekam, bo ja nie wiem. E, co ja chcę do tego? E, wymagane zasoby kamień. O, rurę sobie pierwsze zrobi. Kamień. Dobra, idziemy wykopać trochę kamienia. Do, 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 di, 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 du, du, du. To mam. Kocioł parowy. Maksymalne zużycie jeden. Dobra. Okej. A rur? Żelaznych płytek. No to idziemy po żelazne płytki. Żelaznych płytek to już tutaj powinno być pod dostatkiem. Trzy. O, trzydzieści. O, czterdzieści dwa. No widzicie. Dobra. Teraz gdzie tu mamy najbliżej? Tam tak daleko woda. Bu. Nie podoba mi się to. Chcę spróbować jeszcze tą wodę ogarnąć. No i kręcę się jak gówno w przeręblu. No woda jest tu gdzieś, somewhere. Ja pierdzielę jak daleko. Jest woda. Najlepsze jest to, że oczywiście nie wziąłem sobie kocioł parowy, silnik parowy. No nie. E, a to? Co się stawia nad wodą? Takie coś było. Co się stawiało nad wodą? Eee. Przybrzeżna pompa. Układy elektroniczne. Dobrze. Eee, układy elektroniczne. Jak to zbudować? Układy elektroniczne. Miedziany drut. Muszę mieć, zacząć wydobywać. Eee. Dobra, ja bym chciał wiertnicę jeszcze.
Czyli mam miedź, mam tam. Tu brakuje paliwa. Czyli miedź jest somewhere here. Here! No i tutaj jakbyśmy tą wiertnicę dali sobie na razie tutaj tak po prostu, o. Cyk. Mm, weź to wyprodukuj jedno. E, wyprodukuj mi. Brakuje składników, czego? Kamień, kuźwa. Ja pitole! To jest gdzieś kamień. No mi tak na mapie to wyglądało, jakby był. A dupa z piosek. I tak będę latał teraz. Ale nie poddam się, opanuję tą grę. Ale tutaj stricte trzymam się limitu pół godziny i kończę odcinek i, i tyle. I, bo to nauka, lamienie moje, to każdy się musiał kiedyś nauczyć. Zbuduj mi ten jeden pic. Może węgiel sobie weźmiemy po drodze od razu. Dobra, dobra, nie macie paliwa. Dobra, dobra, dobra. Daj mi węgiel cały. Calusi. Bo mi to będzie tu potrzebne. Pic. O, dobra. Nabudowałem tych pieców. No dobra, w sumie to ja nie wiem, jak to daleko <clears throat> będzie. Czekaj, to będzie brało tu. Nie można dosięgnąć. Nie można dosięgnąć. Mam nadzieję, że ty to tam przełożysz tak jak ja chcę, a nie, że ja z...
Okej. Eee, okej. Aha, bo ja kuźwa za daleko stałem, debil. Ze mnie. Eee, aha. I tu piecyk. Okej. Tutaj połowa. Tutaj połowa. Tutaj połowa. I tu się produkują płytki. A żeby produkować te układy scalone, ja potrzebuję płytek takich i takich. Miedziany drut. <laughs> Miedziany drut z miedzianej płytki. Okej. Dobrze. Idziemy do przodu. Miedziany drut. Raz, dwa, trzy. Ile to ustrojstwo chciało? Trzy. Mam wszystko, że... Ha! Mam wszystko. Dobra, idę postawić. Węgiel weźmiemy po drodze. Postawimy to na tym odcinku. Eee? Eee? Bo tam będzie trzeba węgla. Przecież. Się tak szybciej ta postać porusza, tak. Już można, można to było zrobić, że po prostu klikasz, nie? A nie. A W S D. Jeszcze ja z tego Satisa przyzwyczajony, to cały czas shift trzymam. Jak on, jak se ta postać biegnie moja, to może se być tu. I teraz tu jakoś rury trzeba. Co nie? I ten przychodzi, silnik wykorzystuje parowy kocioł parowy. Okej. Zwyrtnij mi go. Dobra. I silnik parowy, on chce parę. Wejście pary jest tu. Przesuń się. O. I teraz jeszcze rurwę. Okej, się chyba podłączyło. Eee, ty chcesz energii. No to proszę. A jak się te słupy ro-, miedziany drut? Sz, kurwa. Ale działa, tak?
Nie podłączono do sieci elektrycznej. No okej, ale działa. Spoko. Luz, blues. Dobra, to to jest podajnik i to już jest na prąd. Elektryczna też jest na prąd. No i to już będzie super. Jak to będzie na prąd. Bo to już nie będzie biegania z tą, za tym węglem. To jest pierwsza rzecz, którą się robi w tej grze. Jak w większości tych gier. Są jak najszybciej, jak, w jakikolwiek sposób zautomatyzować. Nie ma węgla, bo tu nie ma węgla. Takżem szalał, takżem szalał, że żem wyszalał się. Dobra, masz tutaj te pięć, co ja żem wygrzebał. Będę szedł z powrotem, to ci wezmę ze skrzynki i ci wrzucę. Idę po płytki miedziane. <clears throat> Tu powinno już troszkę być. Eś ty. Daj. Jak tu się często noc robi. Dwa. Trzy. A zrób... O, sześć się od razu zrobiło. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Dobra. Będzie nakopię węgla trochę. Podłączę to i jak to zadziała, to kończymy na tym odcineczek. E, wydaje się to fajne, tylko tak jak mówię, się trzeba nauczyć. Kuźwa, nie zlecaj budowę, tylko jak to do, nie można dosięgnąć. Nie można dosięgnąć. Nie można... Aha, ja muszę być bliżej, kuźwa, muszę o tym pamiętać. Bu, skończyły się. Nie mogę zrobić, bo nie mam drzewa. Muszę iść pociąć drzewo. To nie jest, że nie mogę dosię- nie można dosięgnąć, to nie jest, że ja coś źle robię. No, źle robię, bo stoję za daleko. Ale to trzeba być mega blisko. Co to tu jest? Kamień.
No jak ja to już zautomatyzuję, to w następnym odcinku powymieniam wszystko na rzeczy z prądem i będę chciał zlecić już jakąś budowę tych masz w maszynach, jakichś tych ramion, chociaż ramion to nie, ale tych taśmociągów może, o pierwsze laboratorium jakieś postawić, bo tu widzę, że tam jest coś takiego. To będzie dobre. No, jak ja tu zautomatyzuję sobie kopalnię, y, kopanie żelaza, kopanie kamienia, węgla i miedzi, dojdę do badań, no to już chyba wtedy się... Tak, niech się tego zrobi trochę. A, to ja to mogę po prostu iść i ciągnąć. Eee, to spoko. Dobra. No to w porządku. Dobra, to dzisiaj na tyle. Eee, myślę, że e, część osób na pewno się ucieszy z tego, co widziałem po komentarzach, po jak był w ogóle pierwszy odcinek, że zasiadłem do Factorio. Nie będę chciał po prostu przejść tej gry, no znaczy się tak, dojść tam do tego wysłucha, wysłania tego coś tam w kosmos, ale kuźwa też zrobienie jak najbardziej gigantycznej fabryki. Mega, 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 uuu, brawo, brawo. Dobra, dzięki, dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że z każdym kolejnym odcinkiem będę e, wiedział więcej, umiał lepiej robić wszystko i że się będę uczył i działał i będzie ok. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Na dzisiaj to koniec. Trzymajcie się, na razie. Cześć.